Łatwo jest dawać, kiedy mam. Kiedy mam dużo, to wtedy żaden problem jest to, żeby rozdać mój naddatek, to co mi zbywa. Żaden problem. Po co się ma zmarnować, skoro mam i ja będę miał, będę syty, to po co, po co jeszcze, dlaczego jeszcze mamy inni nie dostać? Łatwo też się usprawiedliwiać wtedy, kiedy nie mam, że nie potrafię dać. Nie mam czasu, nie mam pieniędzy, nie mam ochoty, nie mam warunków, nie umiem. Dzisiaj w tej Ewangelii Pan Jezus pokazuje, że nie ma tak małej ilości, którą by nie można rozdać. Dlatego, że pokazuje nam, że przychodzimy do Niego z tym, co mamy i to ma zostać poświęcone, to ma zostać oddane innym, to ma zostać przez Niego pobłogosławione i rozdane. Filantropia jest dobra dla bogaczy, żeby się lepiej poczuć, żeby w jakiś sposób no, zapełnić swoje sumienie, te wyrzuty sumienia, które, które mogą być spowodowane tym, że ja posiadam, a inni <clears throat> nie mają. Jesteśmy zaproszeni do tego, żeby dawać, niezależnie od tego, czy mamy nadmiar. Po prostu rozdawać z miłości. Żłóbek właśnie nam to pokazuje. Przecież Jezus, ten, który ma wszystko, przychodzi do nicości po to, żeby właśnie z tej nicości, z tego, z tej betlejemskiej szopki, z tego pustego właściwie dawać innym. On to może zrobić, tego wzór zostawia nam. Będziemy chcieli to wykorzystać? Czy będę chciał rozdawać innym bez wymawiania się i bez usprawiedliwiania, że nie mam?